Dziś zajmiemy się konkursami, których jak zwykle nie zabrakło na dwudziestym pierwszym zlocie Ultor Master Truck. Tradycyjnie było w czym wybierać, a wiek, płeć, kategoria prawa jazdy nie stanowiły problemu. Każdy mógł znaleźć coś dla siebie. Sponsor tytularny zlotu, Ultor Master Truck, przygotował Spacer Trackera, konkurs z nagrodami za wysiłek, wytrwałość i determinację. Niektórzy takie spacery wykonują na co dzień, z parkingu do domu, z zakupami, ale nie dostają za to nagród. Z kolei D A F przygotował dla pań konkurencję z nagrodami. Balonik to jedna z najbardziej lubianych dyscyplin sportowych zlotu.
Konkurs balonik wcale nie jest taki łatwy, jakby się wydawało, bo przebić balonik wydaje się zadaniem błahym, ale wiatr jest, tym razem pomógł.
Brawo, udało się, gratulujemy. Sporo zabawy było w kolejnej konkurencji.